Halo, witam, ja jestem Marcisław, jesteście wy, to jest Shadow of the Comet. I wprowadziłem parę zmian. Po pierwsze troszeczkę pogrzebałem w prędkości CPU w DOSBoxie. Wydaje mi się, że powinno być trochę lepiej. Chyba. Chociaż nie wiem. I dodałem logo na górze, bo przypomniało mi się, że tutaj jest taka mała pustka. Teoretycznie odrobina pustki trochę pomaga w tworzeniu klimatu, ale mamy logo gry. Znaczy, logo gry to jest grafika z pudełka. A tak to się wyłazi. Dobra, byliśmy u pierwszego z tych trzech ludzi, którzy mogli być powiązani z Boleskynem. To, jeżeli dobrze rozumiem, jest cmentarz. Nie wygląda, ale niech będzie. Skąd rozumiem? Stąd. Tu jest cmentarz i tam mapa tak mniej więcej pasuje. Jesteśmy... Tu jest wejście do lasu. Tu jest kolejne zejście dokądś, tutaj też. Ciekawe, czy można tak naokoło się przejść. I też nie widziałem, że mamy kursor w kształcie Parkera. I też przed rozpoczęciem dzisiejszego nagrywania pomyślałem, że ej, protagonista nazywa się Parker. To ma być nawiązanie do Randolpha Cartera? Co tu się od...
Go on, find somewhere else to mess up.
To może jeszcze troszeczkę. 4000 cykli jest ustawione teraz. Nadal jest strasznie szybkie. O, na 1000 wygląda ok, ale postać chodzi strasznie wolno. I oj, oj, ale to trochę muli. Jak przyspieszę grę w ten sposób, to co się stanie? Poza tym, że no, gra tak muli, że ciężko mi kliknąć guzik. Nie, tak się nie da grać. <laughs> Jezu, no... Nie. Było tak mniej więcej na równej. Zobaczmy, jak zmniejszę do... Ja może nie chcę już grzebać. Teraz przyspieszę.
O, teraz podnoszenie cykli nic mi nie daje. Ale gra się... Ojej, nie, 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 nie. Wiecie co? Mam to gdzieś, wracamy do podstawowych ustawień. To jest coś, czego nie da się pominąć na dzisiejszych maszynach. Mogę coś zrobić z tym? Wiem, że to są cyganie i że no... Dostaniemy troszeczkę Lovecraftowskiej gościnności.
Say, Mr. Parker, Mr. Arlington, the mayor, told me about you. Welcome to Illsmouth. I'm Sergeant Baggs from the local police.
Glad to meet you. I'm looking for a cross.
Miło poznać. W ten sposób.
Maybe you should try the cemetery. We call it the dead center of town. <laughs> You get it?
<laughs> Spierdalaj.
I'm looking for a Calvary in the forest.
I can't help you there, and I don't advise you to wander in the forest by yourself. It's easy to get lost in that forest. I wouldn't even go there with a map. Now, if you'll excuse me, duty calls.
Map.
I've got to run those layabouts out of town towards the clearing in the woods.
Nic nie zrobię z tym, że gra chodzi dziwnie. Okej, czyli oni pójdą do...
You greaseball still here?
na gościniec.
I told you to get out.
Poproszę mój dziennik.
I have found Boleskhine's guide. He refuses to help me. There were three births in 1822. Greenwood. His house is next.
Next to Dr. Cobbles. To jest dom doktora? Czy nie? Mapa. Jesteśmy tutaj. Town Square. Nie wszystkie budynki są podpisane, bo nie wszędzie da się warpować. To troszeczkę problem.
Okej, nasz kursor jest u stóp. Na to wygląda, że stopy kursora to nasz punkt kursora. Zrobię tak? No. Warto wiedzieć, gdzie jest punkt, żeby móc jeździć po mapie. Dobra, skoro tutaj jesteśmy my, tutaj jest kilka budynków obok. Zobaczmy, co to są za budynki. To jest najwyraźniej oba. Tu jest doktor. A. Jest Dead Horse Inn, czyli tavern. Aha, i tu jest The Drug Store, czyli apteka. Czyli chłop mieszka z tyłu. Mogę tam wejść? Mogę.
Impossible to get in. It's locked.
Tędy da się przejść dokądś? Tu było przejście. Okej, czyli drugi też już odhaczony.
I have found Boleskine. There were three births in 1822. Greenwood. His house is next to Dr. Cobble's. Coldstone, south of Jugg's house. Curtis, in the fishery near the harbor.
Coldstone obok Jacksa. To był General Store? Nie, to był Mayer. I o dziwo nie jesteśmy... On ma witrynę sklepową nie od strony rynku, tylko od tyłu. Dziwne. Który to był Jax?
To mogę podejść do dwóch budynków, do General Store'u i tutaj jest obok drugi. Strzelam, że tędy się idzie do tego drugiego.
You greaseball.
Nie, tu się wchodzi do General Store'a. Chwilowo nic nie potrzebuję. A tu się wchodzi gdzie? O! Gdybym miał spisane wszystkie nazwiska postaci w grze, bo nie jestem pewien, kto jest kto. To jest archiwista, który nas do siebie zaprosił. To wiem, że mam na strzelbę spojrzeć.
There, on the butt. L.B. Incredible. Jug has Boleskine rifle. Oh, there's a message engraved in the gun. Dash it all. It's too small to read. If only I had a magnifying glass.
Ej, jest prawie dobrze. Troszeczkę jeszcze za wolno gra chodzi. W porównaniu do tekstu, do mowy. Ale jest prawie okej. Czyli tak, Magnifying Glass powiedział.
It's badly written. Ah, Searcher. E. S. T. The rest has been rubbed away. Searcher. Suzanne Searcher, probably. Strange. Those names are not mentioned in Boleskin's notebooks.
Suzanne Searcher. U, jaka kolekcja motyli. Okay. I o czym by chciał ze mną pan porozmawiać, panie archiwisto?
Am I bothering you?
Not at all. Indeed, to be frank, I can't get our last conversation off my mind.
Have you found something?
Have you found something?
Not yet. But I hope to shed light on a few interesting facts. We'll discuss them later on.
Okej, czyli jeszcze nie pogadamy.
I have found Boleskine. There were three berths in 1822. Greenwood. His house is next to... The photographic plates haven't arrived with the rest of my luggage. Summary of Boleskin's book. There.
Zagadam jeszcze raz?
Mr. Jug?
Later, Mr. Park.
Okej, dobra. Czyli mam po prostu progresować grę. I wrócić do niego, jak coś się wydarzy. Może jak minie trochę czasu. Wizualnie w grze, bo coś się wydarzy. Okej, to się zaznaczyło na mapie? Nie, to jest ten budynek. Coś mi to mówi?
I have found Boleskine. There were three berths in 1822.
South of Jax. Zapomniałem, dlaczego szukam Jaxa. Kto tu wchodzi?
That's funny. No answer. And yet I did see somebody going in. That's funny. No answer. And yet I did see somebody going in.
Okej, tutaj nie znajdziemy już nic. Poradnik każe mi teraz iść do lasu. Od zachodu, czyli tu nad... Aha, tutaj. <laughs> To jest przydatna rzecz. Czasami się tylko pojawia, ale pokazuje od czasu do czasu, że coś leży, można podnieść. Kijok. Tam się nie przejdzie, okej. Coś jest bardzo nie tak z tym lasem. Wydaje mi się, że tutaj już byliśmy. Ta część wygląda... O! <laughs> Nie widziałbym go. Mam znaleźć 3 gałęzie. Przydałaby się mapa lasu, ale najwyraźniej to dopiero za jakiś czas.
Czy my chodzimy tak... To chyba jest gałąź. Czy my chodzimy tak w kółko po losowych miejscach? Trochę tak wygląda, jakby nas warpowało. Creeper. W sensie, że patyczak?
I have found
Ma to sens, skoro nie znamy okolicy, to nas po prostu rzuca po lesie, bo błądzimy. Z drugiej strony nie wygląda aż tak źle. Mogę się w razie co wrócić? Nie mogę. Jeszcze jedna gałąź. Chyba mi się jednak źle zdawało i jednak tutaj jest jakaś metoda w poruszaniu się. Albo mi się wydaje. Czy to jest ścieżka, czy drzewo? Chyba drzewo. Ścieżka. Haha. Nawet nie wiem, czy to są podobne miejsca, czy po prostu łażę w kółko. Chyba łażę w kółko. Da się iść dalej? Czy ja mam problem? Mam dwa patyki i tego creepera. Miałem znaleźć ile? O i też widzę już, że czegoś nie zrobiłem. Miałem pogadać jeszcze raz z panem strażakiem miejskim.
No. Ale to jest jedno, a to jest drugie. Potrzebuję jeszcze jednej gałęzi. Co jest? A, dobra, chodnik jest. Dobrze, że mam ten poradnik, bo bez niego bym nie wiedział, że idź do lasu, znajdź trzy gałęzie i creepera.
You greaseball still?
What have they done?
Nie płacą podatków?
They're gypsies, Mr. Parker. Sneakiest chicken thieves you ever saw. I'm not going to wait for them to strip the town bare, no sir. They're out of here.
Surely they have some rights.
I decide who has rights around here, Mr. Parker, and no stranger is going to tell me how to do my job. You stick to your science. I won't trouble you again.
But come now.
Mr. Parker, just read my lips. Stay out of my way.
Ciężko, bo się... O, akurat się lepiej ruszały.
Thank you, sir.
Hey, you, the fortune teller. Just shut up, okay? Now you bunch of greaseballs. Mr. Parker, adieu.
Aha. Wejdźmy może do lasu w takim razie od dołu. Tędy nie. Gunsfish Murika. Jestem bardzo inteligentny. A co to za mieszkanie w ogóle?
No answer.
O.
Uuu, a co to tutaj jest? To jakiś mansjon. Nie ma go na mapie. A nie, jest. To jest ten duży tutaj mansjon.
Nobody. I'll come back later.
Understandable. Pios.
Nobody home. The nameplate's in poor condition. Hambleton.
Hambleton. Mogę zabrać pan pies?
Nobody home.
Nie. Pan pies jest niebieralny. I dlatego strasznie drze mordę. Jak to pies. Tu w ogóle nie da się wejść, bo płot zasłania wszystko. To wygląda tak bardzo polsko. Mijałem takie domki wiele razy przez całe życie. A tu jest ostatnia... Nie, to są grzyby. Albo i nie. Okej, mam wszystkie trzy branche. Co mi gra teraz każe robić? If you end up escaping the forest at the other end, you will find yourself outside the bishop's house. Walk northwest, west three times and northwest twice to return to Cobble's house. Cobble to jest ten... A, muszę wejść z powrotem do miasta. Cobble jest tutaj przy brzegu. Dobrze pamiętam? Tak, dobrze pamiętam. Wylazł. Chcę pogadać?
Good day to you, sir.
Get away from me. You bring bad luck.
Okej, teraz mamy wrócić do siebie. To jest w końcu moment, kiedy zabieramy rzeczy z naszego schowka. Ale wydaje mi się, że to jest w takim razie moment, żeby się na dzisiaj pożegnać i dalej będziemy barachłować po wsi w kolejnym odcinku. No. Ja tutaj zapisuję na C. Jak mam to kliknąć jeszcze raz? A, bez shifta. I zapisałem. A więc mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie like, jeżeli tak, i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Kochane dzieci Boże. Z Bogiem.